Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Dymisja Jakuba Krawczyka z funkcji dyrektora szpitala w Kępnie zdominowała obrady wtorkowej sesji Rady Powiatu Kępińskiego. Jak już informowaliśmy, dyrektor szpitala złożył swoje wypowiedzenie 21 stycznia. Było to pokłosie nieporozumień, które narastały między nim a starostą. Czarę goryczy przelał anonim na dyrekcję szpitala, który wpłynął do zarządu powiatu. Anonim włodarze powiatu przekazali do wiadomości wszystkich radnych. Jak nie trudno się domyśleć, bardzo szybko w jego posiadaniu były już osoby postronne. Co więcej, stosowne wyjaśnienie doktora Krawczyka nie znalazły już tylu adresatów, bo nie zostały przez zarząd powiatu udostępnione wszystkim radnym. Dopiero w późniejszym czasie radny Michał Solecki udostępnił odpowiedź dyrektora szpitala wszystkim zainteresowanym, czego zresztą nie ukrywał, bo takie zachowanie zarządu powiatu uważa za mało etyczne.
Ja zwróciłem się z prośbą o przekazanie tej odpowiedzi nam wszystkim radnym, abyśmy mogli poznać odpowiedź na stawiane zarzuty w tej skardze. No jednak otrzymałem odpowiedź, że takiej odpowiedzi od dyrektora szpitala nie otrzymam, ponieważ była to odpowiedź kierowana do państwa. Ale no uważam, że jeżeli powiedziano A, to trzeba powiedzieć B. Jeżeli wszyscy poznali zarzuty wobec dyrektora, a on się z tego wytłumaczył, to również powinniśmy otrzymać na ręce odpowiedź od pana dyrektora.
Włodarze powiatu zasłaniali się przepisami prawnymi. W surkus poszedł im nawet radca prawny, który w swoim 10-minutowym expose wyjaśnił, dlaczego skargę można było upublicznić, a odpowiedź już nie. Radny Włodzimierz Mazurkiewicz zaapelował, aby anonimów w ogóle nie brać pod uwagę.
Rzecz jest niepokojąca, bo oto anonimy zaczynają decydować o politycznym życiu tegoż powiatu. Kto nie wie, przypomnę, że w 2015 roku właśnie taki anonim spowodował, nie był on chyba w formie skargi, już nie pamiętam, ale spowodował to, że przestała być dyrektorem, że zmienił się dyrektor DPS-u. W następnych latach taki anonim spowodował, że najpierw przez wiele miesięcy był grillowany dyrektor ZOZ-u, przesłuchiwany przez policję i tam różne rzeczy były wobec niego robione, i audyty i kontrole, a potem został odwołany przez zarząd. Następcą jest oto pan dyrektor Krawczyk. Teraz mamy oto taką samą sytuację, że kolejny anonim sprawił, że pan dyrektor podał się do dymisji, z tego co mi wiadomo. Proszę Państwa, no, przyznam, że z niepokojem to obserwuję, bo dzieje się rzecz następująca, że naprawdę będą tego typu rzeczy działają na kierowników jednostek. Każdy z Państwa tam siedzący może zostać jeden anonim, drugi, trzeci, który zostanie uznany za skargę i zamiast wykonywać swoje prace takie zawodowe czysto, będzie się musiał przed tym bronić. Zamiast robić coś dobrego w jednostce, będzie się musiał przed tym bronić i cały czas zajmował będzie mu odpowiadanie na różnego typu pytania. Ja oczywiście zdaję sobie sprawę, Że pan mecenas mi zaraz powie twarde prawo lecz prawo, prawda? A więc skoro dura lex sed lex, ale jeżeli, ja to rozumiem. Natomiast, proszę Państwa, zgodnie z KPA nie każde pismo jest skargą. Od tego bym chciał zacząć i nie będę rozwijał tego tematu. Nie każde. To ten, kto przyjmuje pismo, uznaje za skargę. Jeżeli to pismo jest anonimowe, oczywiście jest też, może być skargą, ale to uznaje ten adresat, czyli pierwszy organ, czyli starosta albo zarząd, bo starosta nie jest organem oczywiście, to jest oczywiste. W związku z tym może byśmy też nad tym pochylili i zastanowili. Jeżeli mówię o anonimach, to nie znaczy, że mamy zamiatać coś pod dywan. Żeby takiego zarzutu, nie chciałbym usłyszeć takiego zarzutu. Nie. Starosta ma dużo innych narzędzi, które mogą sprawić, że daną jednostkę skontroluje zwyczajnie. I to oczywiście doskonale o tym wiemy. Ten anonim w niczym mu, czy też ta skarga anonimowa, w niczym mu w tej kontroli nie pomoże. Wręcz przeszkadza. Więc może byśmy uważali na tego typu działania, bo one się stają niestety, ale z przykrością to muszę powiedzieć, pewną zasadą w tym powiecie.
Swojego stanowiska bronił starosta Robert Kieruzal.
Szanowni Państwo, <clears throat> rozmawialiśmy na debacie i chyba wspólnie doszliśmy do takiego chyba ogólnie porozumienia, że zostawimy tą sprawę faktycznie bez rozpoznania, ale nie będziemy się nad nią tutaj w ogóle w żaden sposób pochylać. Jest uchwała, nad którą mamy procedować. Moje odczucia są moimi odczuciami. Ja nie będę teraz sobie zbijał kapitału politycznego. Wiem, co jest prawem, a co nie. Moje sumienie jest, jakie jest. Natomiast myślałem, że ta uchwała przejdzie szybko, bo to jednak dotyczy ludzi. I to wszystko. Dziękuję.
Dyrektora szpitala dopuszczono do głosu pod koniec sesji.
Szanowni Państwo, nie mogę się nie odnieść, choćby w kilku zdaniach, do sprawy anonimu, który trafił na ręce Zarządu Powiatu Kępińskiego. Mówicie tu Państwo o przepisach, mówicie tu Państwo o argumentacji prawnej. Otóż, Szanowni Państwo, ja się nie zgadzam z tą argumentacją, którą Pan mecenas tutaj przedstawia.
Ja też mam swoich prawników, którzy inaczej interpretują to zjawisko. Proszę Państwa, cały czas mieliśmy do czynienia z anonimem, nie skargą, tylko z anonimem. I nie mogę zgodzić się z tym, że postępowanie, które miało miejsce, było zgodne z przepisami. Bo w moim przekonaniu i przekonaniu moich prawników nie było zgodne z przepisami. Co więcej, niestety było też brakiem szacunku też dla kierowników podległych jednostek, ponieważ treść tego anonimu, która została upubliczniona do wszystkich radnych, niestety nie zostało przewidziane, że także trafi do innych osób. I niestety trafiło. Wiele osób zna treść tego anonimu, który szkaluje moją osobę, który szkaluje moich współpracowników. W treści tego anonimu są dane osobowe, są konkretnie dane wskazujące czyny osób, które wcale takich czynów się nie dopuściły i zjawisk, które tam wcale nie mają miejsca. Ja udzieliłem odpowiedzi panu staroście na temat tych zarzutów, bo pan starosta mnie o to poprosił. Natomiast uważam, że przekazanie tego państwu wszystkim było jednoznaczne z tym, że to się rozejdzie. Jesteśmy małym miastem, takie rzeczy się rozchodzą. I dziś przychodzą do mnie ludzie i mówią, a czytałem to. Co oni tam o tobie napisali? Ktoś cię bardzo nie lubi. Proszę państwa, gdyby to chodziło tylko o mnie, to ja bym powiedział, no tak, pełnię funkcję publiczną, muszę się z tym liczyć. Ale tam chodziło także o inne osoby, których nazwiska i dane zostały nieukryte. Szanowni Państwo, niestety jest to niedobre zjawisko, tak jak pan tutaj jeden z radnych, pan radny stwierdził. Natomiast, panie starosto, proszę mi wybaczyć emocje, ale to są naprawdę emocjonujące sytuacje, że podjąłem tą trudną decyzję rezygnacji z funkcji dyrektora, którego włożyłem naprawdę w ten szpital bardzo dużo serca i mam nadzieję, że ten, kto mnie zastąpi, będzie kontynuował te zamysły i plany, które chciałem zrealizować. Natomiast, panie starosto, dzisiaj padło takie słowo na zebraniu, które mieliśmy w szpitalu, że to, że ten anonim i jego treść zna wiele osób spoza środowiska, nie będących radnymi, nie będących dyrektorem szpitala, że to jest pomówienie. Nie, to nie jest pomówienie. To jest prawda, to jest fakt. I jest mi niezmiernie przykro, że o takich rzeczach, że takie rzeczy dzieją się w takiej instytucji jak samorząd powiatu kępińskiego. Przepraszam, dziękuję.
Skargę na działalność dyrektora szpitala odrzucono jednogłośnie.